Opolanie podróżują, Opolanie zwiedzają i teraz tutaj na miejscu mamy taką możliwość bezpośredniego kontaktu z Rembrandtem. Nikt nie dowierzał, że można sprowadzić jakiekolwiek dzieła Rembrandta do Opola. Udało się, nie było łatwo, natomiast determinacja tutaj zwyciężyła. Także udało się po pierwsze wypożyczyć, udało się zdobyć na to pieniądze, udało się dzięki ludziom zrobić fantastyczną ekspozycję, która mam nadzieję, że wszystkich zainteresuje. Grafiki przyjechały z Biblioteki Naukowej Polskiej Akademii Nauk i Polskiej Akademii Umiejętności w Krakowie. Na co dzień są niepokazywane, są w magazynach. Ostatni raz, kiedy były wypożyczane, to jest rok 2006.
To był wielki stres, dlatego że trzymać w dłoniach takiego twórcę, no, wycenionego na 2 miliony złotych. Zresztą jak wiozłam z Krakowa w teczce Rembrandta, to właśnie w jednej ręce miałam 2 miliony złotych. No cóż, przywieźliśmy go i trzeba było z nim bardzo delikatnie się obchodzić. Musieliśmy zakupić specjalne materiały do oprawy. To był papier bezkwasowy, to były specjalne narożniki i bardzo, bardzo delikatnie przy pomocy penset oprawialiśmy grafiki mistrza.
Jest 350. rocznica śmierci Rembrandta. Ja tu jestem szczególnie dumna z tego, że udało mi się ubiec Zamek Królewski w Warszawie, który po te same ryciny zgłosił się później niż ja.